Witam. Kolejny filmik z Junakiem, Junakiem sto dwadzieścia jeden. Nie ma ich dużo na kanale. Junak należy do mojej dziewczyny. Ile było filmów? Jeden, na którym opowiadałem trochę o tym Junaku. Dwa chyba filmiki z jazdy i to tyle. No teraz sezon dwa tysiące dwudziesty się rozpoczyna. Postanowiłem trochę tutaj Junaka przywrócić do życia. Nie żeby coś mu było mechanicznie, ale, ale parę rzeczy jest do zrobienia. Dzisiaj wymieniłem klocki hamulcowe przednie. Tamte były zużyte w, gdzieś w jednej trzeciej, ale, ale nie wiem, czy już ze, ze starości, no niestety nie hamowały zbyt dobrze. Tutaj na razie mam zdjętą taką owieweczkę małą, bo zająłem się trochę rdzą i też musiałem tutaj dojść do tego, bo niestety nie pokazuje ani prędkości, ani obrotów. Tutaj w ogóle ten, ten przewód wypadł, ja go wkręciłem, ale przejechałem kilkaset metrów i znowu nie pokazuje prędkości. Nie wiem, poszukam albo nowego przewodu, albo po prostu yy, może nowych zegarów, chociaż zegary są chyba sprawne. Bardziej ten przewód, dzisiaj tam jeszcze się pobawię. No, trochę ognisk korozji jest już. Tutaj można zobaczyć. Jeżeli chodzi o ramę, jest lepiej, bo tylko można powiedzieć, że w kilku miejscach. Tutaj ten spaw jest taki chyba najbardziej zżarty. Troszkę amortyzatory. Z drugiej strony tutaj przy końcówce wydechu, ale to było od... Ta końcówka się porysowała przy glebie małej. No i od razu rdza weszła. Ja dzisiaj psikałem takim specyfikiem Ikorol się nazywa. Podobno skuteczne, nie wiem, zobaczymy. Gdzie tu jeszcze trochę rdzy było? Tutaj jest tak, nie wiem, czy to będzie widoczne, ale jest sporo rdzy. No jak na pięć lat można powiedzieć, że dużo. Można powiedzieć, że mało, no ale sprzęt stał cały czas na zewnątrz. Zimą gdzieś tam w jakimś garażu nieogrzewanym, a latem cały czas stał niestety pod chmurką, nawet bez pokrowca w tym roku. Chyba kupimy w końcu pokrowiec. Ale co, przejechałem się, oprócz tego, że obrotomierz i prędkościomierz nie działają. No cóż, zdarza się, no, motocykl jedzie całkiem dobrze. Muszę powiedzieć, że on stał w garażu nieogrzewanym od jakoś od końca października, wtedy kiedy też postawiłem Keewaya, do Do prawie, praktycznie do kwietnia. Jakoś na początku kwietnia zabieraliśmy go. No i co? Akumulator trzyma. Wszystko działa, odpala cały czas. Bez problemu. Od strzała, jak to się mówi. Także mechanicznie, no, Junaczek na pewno bardzo dobrze chodzi. Mówię, parę rzeczy do poprawki. Jeszcze chyba muszę odpowietrzyć hamulce, bo klamka jest taka no, miękka. No, klocki nowe to też muszą się dotrzeć. A jak chodzi? No dzisiaj jeszcze wyjmę filtr powietrza. Wyczyścimy filtr powietrza. Wymienię olej. No i będzie można rozpocząć sezon Junakiem. To by było na tyle. Do następnego.